Szczęść Boże, dzień dobry. Witam serdecznie w nowym tygodniu. I dzisiaj, jak to poniedziałek, otwierają się nowe możliwości, więc wybrałam drzwi, ale jednak chciałabym powiedzieć o drzwiach zamkniętych, a nie takich, które się otwierają. Często w naszym życiu jest tak, że mamy takie wrażenie, jakby bez powodu działo się coś niedobrego, coś, co ogranicza nasze możliwości, blokuje nasze plany, no właśnie te takie zamknięte drzwi. Wszyscy znamy też takie przysłowie, że jak Pan Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Oczywiście w sytuacjach, kiedy coś nam nie wychodzi, to wcale nie jest fajne i trudno się czasami w takiej sytuacji odnaleźć i dostrzec to ewentualne okno. Mamy w sobie jednak coś takiego, że nam się zawsze wydaje, że te nasze plany są świetne i najlepsze i wspaniałe i jak to będzie dobrze, jak je zrealizujemy. I naprawdę ciężko nam przychodzi rozstawanie się z nimi, a zwłaszcza jeśli to jest coś takiego, co uważaliśmy, że będzie służyło Panu Bogu i innym ludziom. Wtedy jakby to rozczarowanie jest jeszcze większe. Może jednak warto zastanowić się dzisiaj, czy nie za często pozwalamy sobie właśnie na taką postawę, no wyobraźmy sobie to fizycznie, człowieka, który po prostu stoi przed zamkniętymi drzwiami. No, popukalibyśmy się w głowę, prawda, widząc, że ktoś się tak zachowuje, a właściwie sami potrafimy tak w sensie tym duchowym, wewnętrznym tak się zachowywać. Więc może warto dzisiaj przyjrzeć się sobie pod tym kątem i pomyśleć o tym, że kiedy zamykają się przed nami, kiedy Pan Bóg zamyka przed nami te drzwi, które sobie wybraliśmy, to na pewno w innym miejscu czeka na nas wspaniała wielka brama, nawet, a nie okno. Życzę błogosławionego dobrego dnia, zapewniam o pamięci w modlitwie. Szczęść Boże.